Stosunkowo rzadko ma miejsce sytuacja, kiedy znany malarz, znany artysta realizuje coś na cmentarzu. Ksiądz Jerzy Klinger, którego tutaj mamy nagrobek, był jednym z najbliższych przyjaciół Jerzego Nowosielskiego. Jerzy Nowosielski prowadził z nim bardzo gorące dysputy teologiczne. Był w zasadzie jedyną osobą, z którą Nowosielski mógł porozmawiać na tak wysokim poziomie, ponieważ Nowosielski był zafascynowany różnymi religiami, różnymi odłamami religii, w tym zakochany w prawosławiu. I tutaj dla Jerzego Klingera wykonał taki piękny nagrobek po jego śmierci, gdzie osobiście wymalował ikony. Widziałem jeszcze na jakichś starych zdjęciach czy starych rysunkach, że tutaj były takie dwie jakby listwy, gdzie się wstawiało świeczki. Także to wszystko musiało być oświetlone. Prawdopodobnie było też trochę zakopcone, jak to w starej cerkwi. No, myślę, że ma klimat.